Panie marszałku, w trybie sprostowania i trochę nauki. Mam wrażenie, nie wiem, czy to jest brak wiedzy, czy zwykłe cwaniactwo. No ten, kto ma bliżej emerytury, ten w tej piramidzie finansowej jest na uprzywilejowanej pozycji. Pan będzie miał 40% zastąpienia emerytury, czyli dostanie 40% swojej pensji, a jeszcze 13., 14. emeryturę, a ja i moje pokolenie będzie spłacać wszystkie długi, które zaciągnęliście, będzie płacić o wiele większe podatki i dostanie tylko 20% tego. Wrzucają nas państwo w piramidę finansową, w ogromne oszustwo. Proszę bardzo, spłaćmy wszystkich, którzy płacili do tej pory składki, ale nie wrzucajmy młodych ludzi w tą piramidę. Powiedzmy im uczciwie, dajmy dobrowolność ZUS-u. W Niemczech dla przedsiębiorców jest dobrowolny ZUS. Dlaczego w Polsce tak nie może być?
Dziękujemy bardzo.
To jest uczciwe postawienie. A z czego zapłaci pan poseł mi emerytury? 20%.
Pani poseł Małgorzata Chmiel.
Łatwo to mówić posłom, którzy będą mieli europejską emeryturę.
A jeszcze nie ma jej.
Z Unii Europejskiej pieniędzy nie zabraknie na emerytury.
Pani poseł Wanda Nowicka nieobecna.
Dziękuję.
Pani